Folktoki. Garść wiedzy z dobrym smakiem.
Dokocenie, czyli jak wprowadzić do domu nowego kota. Historia spotkania Janiny z Felą. Dokocenie to znacznie trudniejsze przedsięwzięcie niż nam się zwykle zdaje. Koty to stworzenia o silnie terytorialnym i łowczym instynkcie. Dla rezydenta pojawiający się w domu nowy osobnik jest więc po prostu intruzem, ale też ofiarą, którą trzeba dopaść i pozbyć się jej natychmiast, by wszystko wróciło do normy. Jak zatem ten trudny czas wprowadzania do domu nowego kota przejść w miarę bezboleśnie? No i jak my poradziłyśmy sobie z tą napiętą sytuacją? Oto opowieść o wielkim przewrocie, którego wchodząc do ustabilizowanej kociej codzienności życia Feli dokonała mała Janinka. Czasami jest tak, że przyplącze się do nas jakiś kociak i tym samym stawia nas poniekąd w sytuacji bez wyjścia. No przecież nie zostawimy biedaka na pastwę losu. Zabieramy więc malucha ze sobą, choć w domu jeden mruczek już z nami mieszka. I wtedy zaczyna się problem. Stary kot daleki jest od naszych altruistycznych odruchów i zupełnie nie rozumie, dlaczego jakiś brzdąc pachnący nie wiadomo czym zaczyna się panoszyć po terenie, na którym reguły od dawna ustalone głoszą jedyną słuszną prawdę, że wszystko w obrębie tego lokum należy do rezydenta. Jego dotąd spokojne życie zmieniło się w koszmar, do którego zakradł się chaos. Nagle nic nie jest po staremu. A co gorsza, uwaga ukochanego opiekuna rozprasza się na dwoje z naciskiem na okropnego przybysza. Rozwiązanie jest jedno, myśli kot rezydent. Trzeba wroga się pozbyć albo metodą fizycznej likwidacji, albo silnej perswazji, czyli takiego uprzykrzania życia nowemu, że w końcu sam się wyniesie. No i dobrze, niech wraca skąd przyszedł. Przygarnięcie przybłędy zatem to jeden scenariusz. Inny, czyli mój, to taki, że patrząc na ukochanego kotka, przykro nam, że podczas długich godzin naszego pobytu w pracy siedzi biedak sam.
Chcemy mu zapewnić towarzystwo, no i organizujemy kolejnego kota. Znów, to tylko nasza motywacja i logika. Dla kota zupełnie nie ma znaczenia, co sobie myślimy na ten temat. W jego opinii zgotowaliśmy mu piekło. A było przecież tak fajnie. I komu to przeszkadzało? No i wychodzi na to, że tylko nam. Ale o tym dowiadujemy się zdecydowanie po niewczasie, kiedy kłopot dokocenia daje już domownikom się we znaki. Opowiem Wam więc, jak to było z Janiną i Felicją, gdzie popełniłam błędy i co robić, by się ich ustrzec. Moja historia to właśnie ten wyżej opisany drugi scenariusz. Chciałam mojej cudownej kotce Felicji zapewnić towarzystwo. Miałam rzecz jasna świadomość, że koty są z natury samotnikami, ale wiedziałam też, że tonkijskie, czyli rasa mojej Feli, to bardzo towarzyskie stworzenia. Lgną do ludzi i świetnie dogadują się z innymi osobnikami nie tylko swojego gatunku. Od początku więc miałam w planach jeszcze drugą kotkę. Poczekałam na okazję, kiedy w hodowli pojawiła się biologiczna siostra Felicji i po prostu dopięłam na ostatni guzik to, co nakreśliłam sobie znacznie wcześniej. To nie była zatem spontaniczna decyzja, ale przemyślane przedsięwzięcie z dużą szansą powodzenia. Tak sądziłam. Nie spodziewałam się aż tylu kretowin po drodze. Fela umaszczeniem podobna jest do swojego taty. Ma błękitne oczy i przypalany pyszczek. Przypomina kota syjamskiego. Janina po mamie jest przepięknie srebrna, jednolicie gładka, z uszami i ogonem tylko nieco ciemniejszymi od reszty drobnego ciałka. Niektórzy twierdzą, że wygląda jak skąpana w kurzu. Ja uważam, że raczej w gwiezdnym pyle. Nosek pokryty niebieskim mechem i migdałowe oczy w przenikliwie zielonym kolorze sprawiają, że Janina wygląda jak przybysz z obcej planety. Mały, śmieszny ufoludek. Cudownie żywiołowy, bardzo kontaktowy, przymilny i fantastycznie zabawny. Janina, jak na wychowankę dobrej hodowli przystało, przyjechała oczywiście z pakietem wszelkich badań i szczepień, ale w pierwszej kolejności pokazałam ją naszemu lekarzowi weterynarii. Dopiero po tych oględzinach zabrałam ją do domu. Nie dziwiłam się, kiedy na widok kontenerka z dziwnym pakunkiem w środku Fela najeżyła się jak szczotka i zasyczała złowieszczo. Ta reakcja była łatwa do przewidzenia. Zamknęłam Janinę w sypialni, gdzie miała już przygotowaną kuwetę, nowo kupione miseczki z mokrym i suchym jedzeniem oraz w różnych miejscach rozłożone naczynia ze świeżą wodą. Jak mówiłam, przygotowałam się na przyjęcie nowej kotki.
Dość szybko Janinka poczuła się swobodnie. Żadnych problemów adaptacyjnych. Nie chowała się, jadła z apetytem, załatwiała swoje potrzeby do kuwaty perfekcyjnie, była ciekawa każdego zakamarka, a najbardziej tego, co w pozostałej części mieszkania. W tym samym czasie Fela usztywniła się, jakby połknęła kij. Była wyraźnie zdenerwowana. Wciąż krążyła pod zamkniętymi drzwiami sypialni. Nie mogąc się wyciszyć, wałęsała się po mieszkaniu w poszukiwaniu miejsca odosobnienia. Co jakiś czas pakowałam Janinę do transportera i zanosiłam do pokoju Feli, by mogły się obwąchać, popatrzeć na siebie. Kolejny raz syczenie, warczenie, po prostu nerwowość i agresja. Przestraszona Janina chowała się w kącie transportera. Wiedziałam, że nie mogę ich w tym stanie skonfrontować, ale też, że w ten sposób stawiam Janinę w roli ofiary w zamknięciu. Sesje widzeń były więc naprawdę krótkie. Kupiłam nowe zabawki, by Fela nie miała poczucia, że oto nowa coś jej zabiera, a Janina nie musiała żebrać o cudze. Tak też pojawiły się w domu kolejne rybki, piłeczki, pompony, dla jednej i dla drugiej. Tyle, że Janinka owszem, bawiła się z ochotą jak to małe kocie, ale Fela, o zgrozo, zamknęła się na zabawę zupełnie, w ogóle na wszelką aktywność. Stała się apatyczna i wyraźnie popadła w rodzaj kociej depresji. Fela nie tylko przestała się bawić, ale co gorsza, zupełnie straciła zainteresowanie tak ważnymi dla nas dotąd pieszczotami. Przestała mruczeć, nie dawała się pogłaskać, unikała mojego dotyku, ostentacyjnie odwracała ode mnie głowę. Przenosiła się na inne miejsce, kiedy próbowałam przysiąść się do niej. Serce mi pękało. Próbowałam przemawiać czule, głaskać najdelikatniej, brałam na ręce. Ewentualnie nie protestowała, ale zero interakcji. Koty tonkijskie to straszne gaduły, o czym wielokrotnie pisałam. Feli też jej kocia buzia wcześniej się nie zamykała, aż do momentu pojawienia się Jani. Teraz zamilkła. Jakby ktoś rzucił na nią zaklęcie, okropny urok. Straciła głos, kompletnie się zacięła. Felicja z wesołej małej kotki stała się posągową, poważną kocicą. Ojeju, gdzie moja stara dobra Fela? Co ja najlepszego zrobiłam? Zepsułam kota. I to jak? Właśnie z taką myślą biłam się przez kilka dni, a wyrzuty sumienia tarmosiły mną niemiłosiernie.
Dokocenie mnie przerosło. Właśnie takie przykre wrażenie bezlitośnie mnie dopadło i nie opuszczało nawet na moment. Czułam się paskudnie, widząc, jak moje działania, przecież w dobrej wierze podjęte, podstępnie obróciły się w sytuację, w której niechcący zaserwowałam mojej ulubionej Feli ogromny stres, odbierając jej tym samym wcześniejszą radość życia. Jak wiadomo, dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane, a ja właśnie tę szatańską posadzkę wyglancowałam na błysk, jak się patrzy. Wzięłam kilka dni urlopu. Cały czas czytałam porady behawiorystów i coraz większy mętlik miałam w głowie. Spotykałam się ze skrajnie różnymi poradami. A to, że koniecznie należy izolować koty, a to, że w żadnym wypadku nie fundować im stresu związanego z zamknięciem i odosobnieniem. Zaznajamiać zapachami, odseparować od obcych zapachów. Dać się dogadać kotom, nie dopuścić do najdrobniejszych prób konfrontacji. Nie mogłam spać, chciało mi się płakać. Stale obserwowałam każdy ruch Felicji. Właśnie jej, bo o Janinę byłam jakoś dziwnie spokojna. Czekałam jak na akt łaski, na najdrobniejszy choćby gest przyjaźni ze strony Feli. I nic. W końcu stwierdziłam, że znając dobrze Felę i coraz lepiej Janinę, po prostu zacznę działać intuicyjnie, wybierając z tysiąca porad te, które wydają mi się najsensowniejsze w naszej konkretnej sytuacji. Uznałam, że mimo wszystko wzajemne poznawanie zapachów jest okej. Wiem, że koty świetnie wyczuwają swoją obecność i nie trzeba ich uczyć obwąchiwania, ale też nie o to idzie, by drzewo nosić do lasu, ale by pomóc kotom skojarzyć swoje zapachy z czymś przyjemnym. Przynosiłam więc Feli kocyk Janiny, by mogła go spokojnie obwąchać. Kiedy zaczęła na nim spać, stwierdziłam, że to dobry wstęp do podjęcia śmielszych kroków. Odtąd karmienie organizowałam po dwóch stronach zamkniętych drzwi z kocykiem Jani leżącym obok miski Feli, by w ten sposób zapach nowego kota zaczął się Felicji dobrze kojarzyć z pysznym posiłkiem. Kotki słyszały się, czuły, a przez szparę pod drzwiami dotykały swoich łapek. Nieśmiało, nerwowo, ale jednak jakiś kontakt następował. W końcu uchyliłam drzwi szerzej. Obie kotki patrzyły nieufnie. Janina z zaciekawieniem, Fela raczej z niepokojem. Kiedy zobaczyłam, że nie syczą, nie prychają i nie warczą, sypialnię otwarłam całkowicie. Usunęłam się, pozostając jednak w bezpiecznej odległości, by miały swobodę kontaktu, ale też bym mogła w razie konieczności szybko je rozdzielić.
Od momentu otwarcia drzwi już więcej ich nie zamykałam. Nie musiałam izolować kotek, nie były wobec siebie agresywne. Janina ze swoją słodką niefrasobliwością od razu zapałała przyjaźnią do starszej siostry. Zaczepiała, chciała się bawić, łaziła za nią krok w krok. Gramoliła się do spania obok niej, choć oczywiście wolnych miejsc w domu jest kilka, więc nie ma potrzeby odpoczywania obok siebie. To zresztą kolejna z mądrości wyczytanych u jednej z behawiorystek, że oto koty tak naprawdę nigdy nie mają ochoty spać w swoim towarzystwie, a godzą się na taki stan rzeczy, bo nie mają wyboru, czyli innej miejscówki na leżakowanie. Otóż stanowczo zadaję temu kłam. Moje kotki mają całą paletę miejsc idealnych do siesty i często zresztą korzystają z zupełnie osobnych legowisk, ale równie ochoczo śpią ze sobą szczelnie przytulone. I nikt mi nie powie, że robią to wbrew sobie. Oczywiście półeczki na balkonie stały się wspólnym miejscem przesiadywania na słońcu. Razem też jedzą i choć każda ma swoje miseczki, nie są specjalnie przywiązane do sztywnego podziału i często się nimi wymieniają. W międzyczasie czytałam również, jak szkodliwe ponoć jest zmuszanie kotów do jedzenia we własnym towarzystwie. Że się spieszą, że nie mogą się w spokoju najeść, że przeszkadza im wzajemne mlaskanie. Stosując się więc do zaleceń, każdą karmiłam w osobnym pomieszczeniu, ale miseczki w naturalny sposób wędrowały po mieszkaniu, skracając dystans między sobą, bo dziewczyny i tak odwiedzały nieustannie swoje jadłodajnie, próbując, jakąż to strawę dostała ta druga. W końcu stanowiska spożywania posiłków stanęły w jednym miejscu i nie ma mowy o jakichś niesnaskach. To zdecydowanie wspólne, radosne pałaszowanie w rodzinnej atmosferze, a nie walka o byt i kawałek wyrywanego sobie z mordki ochłopu jedzenia. Kotki, zgodnie zresztą z relacjami wielu opiekunów, którzy przez dokocenie przeszli, zgrały się, polubiły i trzymają sztamę. Zajęło im to jakieś 2 tygodnie, ale obyło się bez zawziętej agresji. Podgryzają się, boksują, zaczepiają. Ponownie myślę, że wyczytane informacje o straumatyzowaniu jednej lub drugiej takim właśnie zachowaniem są mocno na wyrost. Tym kocim zapasom i pogoniom towarzyszy naprzemienność, a do tego rzetelne wzajemne wylizywanie się. Nie ma więc w relacji Feli z Janiną agresora i ofiary. Jest symetria.
Fela wykazuje zachowania rozsądnej, statecznej kotki. Ustępuje Janinie, dba o nią jak prawdziwa starsza siostra. Jania prowokuje zabawy i chętnie poddaje się aktom higieny, którym Fela ochoczo ją obdarowuje. Kotki stały się po prostu nierozłączne. Tylko ja czekałam z utęsknieniem, aż Felicja mi wybaczy. Po 2,5 tygodniach trudu dokocenia Fela przyszła do mnie nad ranem, jak to wcześniej miała w zwyczaju, i zaczęła się tulić. Byłam zachwycona. Miziałam, drapałam, a ona na raty próbowała zamruczeć. Brzmiało to jak odpalanie zepsutego silnika w samochodzie, ale wreszcie zaskoczyła i zaczęła mruczeć śmielej. Trwało to krótko, bo po chwili zjawiła się Janinka i czar prysł. Felicja się rozmagnesowała i zacięła ponownie. Tak minęły kolejne 2 tygodnie w ciszy, aż zachorowałam. Kiedy tkwiłam w łóżku z gorączką, obie nie odstępowały mnie na krok. Leżały albo na mnie, albo obok mnie. Nawet dyskomfort fatalnego samopoczucia nie był mi w stanie zepsuć radości z tego, że Felicja znów się do mnie tuli, choć nadal po cichu. Wysoka temperatura spadła i poszłam w odstawkę, bo moje kotki znów skupiły się na sobie. Jest okej. Przecież o to mi chodziło, żeby w sobie odnalazły towarzystwo. Są w końcu siostrami w obrębie tego samego gatunku. Ja jestem tylko zatroskaną ludzką mamą, która z honorem zamierza cierpliwie znosić niewygody odrzucenia i czekać na powrót dawnej wylewności Feli. I wiecie co? Widzę zwiastun. Od kilku dni Fela przychodzi rano na umizgi, bodzie główką jak kiedyś, liże moją rękę, mruczy i to jak? Pełną piersią. Wiem, że na regularność takich zachowań muszę jeszcze poczekać, ale przecież nigdzie się nie wybieram. Przyjaźń człowieka z kotem jest emocjonalną inwestycją na długie lata. I oby jak najdłuższe. Za nami 9 wspólnych tygodni. Jest świetnie. Kamień spada mi z serca, kiedy widzę, jak Janina z Felą współgrają ze sobą. Wiem, że dokocenie miało sens. Trzeba było tylko zacisnąć zęby, zachować spokój i działać z wyczuciem. Wciąż jeszcze jest na co czekać. Felicja nieśmiało zaczyna się bawić ze mną. Przynosi ulubiony pomponik, czeka, by rzucić. Niestety dość szybko się zniechęca. Coraz częściej się przełamuje, ale daleko jeszcze do Feli, którą pamiętam. Przeżyła historię wprowadzenia do domu nowego kota bardzo. Mam jednak nadzieję, że nie będzie pamiętać złych doświadczeń i z czasem zatrą się jej wszystkie negatywne odczucia na rzecz tych najnowszych, czyli radości z towarzystwa zabawnej młodszej siostry.
Obie kotki chodzą za mną krok w krok. Kiedy smacznie śpią, a ja zaczynam coś robić na przykład w kuchni, natychmiast się zrywają, by być przy mnie. Biorę prysznic, obie leżą na dywaniku pod kabiną. Idę spać, zaraz są na łóżku lub tuż obok. Mam z nimi moc radości. To uczucia, których opisać się nie da. Siłę relacji między człowiekiem a zwierzęciem poznałam najpierw przy nieodżałowanej Frani. Po jej odejściu przy Feli. Teraz dzięki pojawieniu się Janinki mam te piękne emocje w zdublowanej wersji. Jestem więc szczęściarą. Będę Wam donosić, co u nas i kiedy Fela wróci do dawnej formy w pełni, będziecie pierwszymi, którym o tym opowiem. Zatem mam szczerą nadzieję, że do rychłego usłyszenia. Podsumowanie. Opowiedziałam o tym, jak dokocenie wyglądało u mnie, ale by usystematyzować merytorycznie temat przyjmowania nowego kota pod dach, pamiętajcie. Po pierwsze, niektóre koty nigdy nie pogodzą się z nowym osobnikiem. Nie funduj więc rezydentowi, który wykazuje płochliwość, źle reaguje na przykład na gości, kolejnego mruczącego domownika, bo dokocenie ma małą szansę powodzenia. Po drugie, nim wprowadzisz nowego kota do domu, przebadaj wszystkie swoje zwierzaki, by zminimalizować ryzyko zarażenia się jakąś chorobą. Każdy kot ma swoją własną oswojoną florę bakteryjną, która może okazać się niebezpieczna dla innego osobnika. Po trzecie, pamiętaj, że nowy kot w domu to dodatkowe koszty i obowiązki. Po czwarte, nie puszczaj kotów na żywioł. Zasada niech same się dogadają. Póki krew się nie leje jest ok, zdecydowanie nie jest ok. To naprawdę bardzo trudna sytuacja dla kotów, a ty jako odpowiedzialny opiekun masz im w tym pomóc. Przecież nie one same zafundowały sobie tę okoliczność. Po piąte, zapewnij kotom możliwość przebywania w osobnych pomieszczeniach z dostępem do własnych kuwet i miseczek z jedzeniem i świeżą wodą. Po szóste, wprowadzaj kota stopniowo, na krótkie momenty obwąchiwania w transporterze ustawionym na stole. Nowy z bezpiecznej wysokości będzie mógł obserwować rezydenta, a rezydenta z kolei nie będzie prowokowała zbyt bliska obecność nowego. Po siódme, pozwól zapoznać się kotom ze swoimi zapachami, kojarząc jednocześnie tę woń z przyjemną sytuacją. Pamiętasz kocyk przy posiłku?
Po ósme. Stopniowo uchylaj drzwi, by koty mogły się zobaczyć. Cały czas czuwaj i nie dopuszczaj do agresywnych zachowań. Po dziewiąte. Poświęcaj więcej uwagi rezydentowi. Zawsze z nim pierwszym się witaj. Jemu pierwszemu podawaj jedzenie. Dbaj, by poczuł, że nic dla niego się nie zmieniło, że nadal jest najważniejszy i twojej uwagi nie stracił za grosz. Nowy znacznie lepiej akceptuje warunki bycia drugim. W końcu on zyskuje dom, nic nie traci, w odróżnieniu od rezydenta, któremu właśnie zawalił się cały porządek rzeczy. Pamiętaj o tym, to bardzo ważne. No i na koniec punkt najważniejszy. Po dziesiąte. Potrzebujesz uzbroić się w cierpliwość. Dokocenie może trwać 2 dni, kilka tygodni lub nawet miesięcy. Nie ma reguły. Cały czas zachowuj spokój i przede wszystkim obdarzaj zwierzaki ogromną miłością. Pomijając zupełną awarię, kiedy to koty po prostu nie nadają się do dokocenia, to cała reszta jest kwestią czasu. Wysiłek naprawdę się opłaci. I w końcu doczekasz się mruczącej, szczęśliwej rodzinki. Powodzenia Ci życzę. Sobie zresztą również.